No dobra, powiedzmy sobie, że jesteśmy takim deweloperem, projektantem, chcemy zrobić coś fajnego. Jak powinniśmy do tego podejść, do projektu, do procesu projektowania naszych rozwiązań, tak żeby uwzględnić potrzeby osób z niepełnosprawnością, co ogólnie my, nazwijmy to szeroko, jako branża IT, branża technologiczna, możemy zrobić?
Przede wszystkim w myśl zasady nic o nas bez nas. Czyli jeżeli projektujemy coś dla osób z niepełnosprawnością, czy to będzie szeroka grupa osób, czy to będzie jakaś wąska grupa docelowa, konsultacje przede wszystkim ze środowiskiem, czyli albo z organizacjami działającymi na rzecz osób z niepełnosprawnością, czy na rzecz konkretnej grupy osób z niepełnosprawnością, przede wszystkim konsultacje, konsultacje i konsultacje. Jeżeli mamy jakiś pomysł, mamy jakiś projekt, nam może osobiście się wydawać, że to jest w ogóle super, hiper fantastyczne i w ogóle odkryliśmy Amerykę i teraz będziemy właśnie projektowali, robili i uzdrowimy, w cudzysłowie, pół świata. Natomiast może się naprawdę okazać, że to narzędzie albo już jest i następne zupełnie nie jest potrzebne, bo po prostu nikt z tego nie korzysta, bo na przykład te osoby są przyzwyczajone do tego, które już mają, z którego korzystają, w związku z powyższym coś nowego z tą samą funkcjonalnością, no to po prostu nie będzie wykorzystywane. Albo może się okazać, że po prostu zupełnie trafimy kulą w płot. Czyli owszem, narzędzie będzie dostępne, narzędzie będzie spełniało swoją docelową funkcję, natomiast będzie w nim coś, czego na przykład odbiorca albo, nie wiem, nie polubi, albo stwierdzi, że to jest zbyt skomplikowane dla niego, albo stwierdzi, że jednak nie, no bo jeżeli to działa w taki, a nie inny sposób, no to on w tym momencie już z tego nie będzie korzystał, bo na przykład musi więcej czasu poświęcić na to, żeby to, nie wiem, uruchomić, skorzystać z tego, czy cokolwiek innego zrobić. Więc przede wszystkim jak najbardziej konsultacje, konsultacje, jeszcze raz konsultacje.
Tak, i tak sobie myślę, że de facto na każdym etapie projektowania, czy na każdym etapie procesu powinniśmy uwzględnić konsultacje właśnie ze środowiskiem, z takimi osobami, tak, żeby tutaj, jak mamy pomysł, skonsultować się, mamy prototyp, skonsultować się, dorobiliśmy coś nowego, skonsultować się.
Sprawdzanie. Społeczne, dokładnie.
Tak,
Zgadzam się w 100%. I tu byśmy się zbliżali, że tak powiem, do takiego świata idealnego, gdzie projektujemy coś z myślą o danej grupie odbiorców, konsultujemy z nimi to na każdym etapie rozwoju projektu, czyli gdzieś tam później już finalizacji samego projektu. W związku z powyższym mamy w tym momencie pewność i gwarancję, że te osoby z tego po prostu na pewno skorzystają, że to będzie użyteczne i pomocne po prostu dla nich, tak, a nie z naszej tylko i wyłącznie perspektywy.
tak, dokładnie.